O, tutaj dojeżdżamy do Pazurka na parking. Tutaj można sobie spokojnie wjechać. O i dojechaliśmy na Pazurek. Tutaj na parkingu jest taka wiata. Tutaj można sobie siąść na ławeczce. I w tamtą stronę będziemy sobie dalej iść. Zobaczcie. Rezerwat Pazurek. Nadleśnictwo Olkusz. Tutaj jest wjazd na parking darmowy. To jest fajne właśnie, że, że miejsce jest jeszcze w Polsce, gdzie można sobie normalnie za darmo za, zaparkować, a nie, że cię gonią dwadzieścia złotych za parking, dwadzieścia. Tutaj wam pokażę całą mapkę. Tutaj jest tak, tu jesteś. Będziemy szli szlakiem niebieskim, potem zielony koło, koło skałek, czerwonym. Tu przejdziemy punkt tutaj sześć, dziesięć i jedenaście i wrócimy tutaj tym żółtym do parkingu. Jedno, jedno z niebezpieczniejszych miejsc jest tylko tutaj, trzeba przejść tą drogę. Szkoda, że pasów nie ma. O. I zobaczcie, pokażę wam teraz rezerwat Pazurek. I, wchodzi, i wchodzimy do takiego lasu. I taka będzie cały czas piękna ścieżka. Patrzcie. I taką, taką dróżką się idzie. Latem tu jest zieloniutko. To dopiero pierwsze dni wiosny, ale też jest ślicznie. Tererere, tererere, tererere. Ale tu fajnie. Jakie piękne drzewa. Idziemy, idziemy całkowicie sami. A tutaj się przytuli takiego drzewa, aż, aż miło. Przejmujemy całą energię drzewa.
I najlepsze jest to, że wycieczka, można powiedzieć, całkowicie za darmo. Parking darmowy. Wejście do parku krajobrazowego za darmo. I mamy w plecaku herbatę w termosie i kanapki. Więc tylko i wyłącznie dojazd. My akurat tutaj mamy bliziutko, no ale takich miejsc w Polsce jest dużo, dużo więcej. Wychodźcie z tych domów na świeże powietrze. Jest tyle miejsc jeszcze do, do zwiedzenia, że nie ma na co czekać. Zobaczcie, ile tutaj jest przebiśniegów. Nie wiem, czy na filmie będzie widać, ale zobaczcie, jak to jest pięknie. Piąta czterdzieści, a idziemy sami. Tam widziałem, za nami jakieś auto stawało, że za chwilę nas pewnie dogonią. I tutaj ciąg dalszy trasy. Tutaj, żeby się ktoś nie pogubił, jest mapka. O, musimy iść tutaj w tą stronę. No, idziemy teraz szlakiem czerwonym. Zobaczcie, jak mi się drzewo ukłoniło do, do stóp. Moja Agnieszka znalazła nowy sposób chodzenia z kijkami. Trzeba trzymać dwa w jednej ręce. O, flora lasu bukowego. Tam już pierwszą skałkę widać w lesie. Ale my idziemy cały czas tędy i dojdziemy do takiego skalnego miasta. Więc zobaczycie za chwilę, jak tu jest pięknie. O, będziemy mijać pierwszy raz turystów, będziemy mijać. Zobaczcie tutaj i tutaj trzeba iść. Skręcamy na czerwony szlak. Dzień dobry. Dzień dobry. O, ale cudo. Taka spaceróweczka, taka trasa spacerowa. Dosłownie aż, aż miło wyjść do lasu.
O, i dochodzimy. Tam, do tamtej skałki się kierujemy. To jest chyba taki jeden z najwyższych punktów tutaj. I później będziemy szli w tamtym kierunku. I tam też będzie pięknie. Ale na razie ten mały, to małe podejście musimy zdobyć. O jak liście szumią. Szeleszczą, przepraszam. Taka mała, a już głośno oddycham. Chodzimy na tą, czy na tamtą? Tam jest druga. No, a pójdziemy na tą. O, już jesteśmy prawie na szczycie. Idziemy teraz na tą drugą skałkę. Jakoś nie wiem dlaczego dzisiaj te wierzchołki drzew mi mega, mega się podobają. Więc więcej będę teraz kręcił takich super widoczków niż, niż las. O, a tutaj będzie to pod spodem, będziemy przechodzić tym skalnym miastem.
I to jak ten to te drzewa się tak puszczały właśnie.
To będziemy szli, to będzie bajka. Idziemy teraz tam dalej za Moniką.
Tak fajnie było, wiesz, widzę się.
Zdobywamy szczyt tej drugiej skałki.
Jak ma się leć wysoko, leci dalej.
Ze mnie się już leje.
To ma się super.
Jest trochę cieplutko.
To popijemy tutaj, czy jak zejdziemy gdzieś tam w dół?
Może troszeczkę, chociaż nie wiem, tutaj też jest fajnie. O, zobaczcie.
Mało miejsca, no.
Na szczycie, na szczycie góry jesteśmy.
Gdzie zejść stąd?
Nie, nie.
Wysoko, nie?
O! Tutaj troszeczkę polatałem. Aga biegnie, zadowolona, że na taki piękny spacer ją wyciągłem. A tutaj sobie zrobimy piknik, kanapeczki, herbatka przy śpiewie ptaszków i innych zwierzątek leśnych. Patrzcie, jaki długi konar drzewa, czy to całe drzewo takie.
Jeszcze słoneczko.
A jeszcze słoneczko przebija. Zapraszamy, zachęcamy do przyjechania tutaj.
No to
Do tego miejsca przyczepiamy się. A, i tutaj sobie zrobimy piknik. Tak jak mówiłem, wycieczka prawie darmówka.
Mogę wam pochwalić, że po pierwszej randce nie mogłem wstać na nogę.
Tutaj
Ja proszę fotkę z kubeczkiem.
kubeczki.
No dostała masaż stóp, więc...
Mamy ciasteczka, mamy czekoladę.
O, ze znaczkiem, proszę.
Więc to jest nasz prowiant dzisiejszy. Tu mamy znaczek piękny.
Tutaj, ale tak, żeby było widać skałki. I kubeczek na pierwszym planie.
I, zdję- i zdjęcie zrobimy. A teraz wracamy sobie szlakiem zielonym.
O, idziemy sobie, idziemy. Tutaj już idzie się bardzo, bardzo delikatnie. Nie, nie będzie już chyba żadnych wzniesień, więc to sama przyjemność. Ciepło na dworze, słoneczko świeci. Nie siedzimy w domu, tylko wychodzimy na powietrze. Każdy weekend wyjść z rodziną, pospacerować, to naprawdę człowiek później się sto razy lepiej czuje. I już wracamy, już jesteśmy blisko auta. I cały czas, teraz mogę powiedzieć, za całą wycieczkę minęliśmy trzy rodziny. Jedna była rodzinka z dziećmi, druga była z dziećmi, a trzecia rodzina była z pieskiem. Więc wypad, można powiedzieć, w miejsce z dala od ludzi. Mega przyjemne, można powiedzieć, że za darmo. Przyjeżdżajcie, przyjeżdżajcie, polecamy to miejsce. A teraz wymyśliliśmy na powrocie, że zajedziemy do zamku w Rabsztynie. I oto jest on. Tutaj na takim dzikim parkingu żeśmy się zatrzymali. I teraz idziemy. Jak?
Zakaz przejścia jest.
Dzisiaj osiemnastego marca, a już niektórzy rozpoczęli sezon motocyklowy. Gratulacje. Też bym chciał, ale muszę najpierw motocykl ze stodoły odkopać. I też będziemy jeździć. Dużo będziemy jeździć w tym roku, dużo.
Jak pięknie flaga nasza powiewa. A co to jest? Wejście główne. My raczej nie będziemy do środka wchodzić. Chcieliśmy go zobaczyć z zewnątrz. Za chwilę może to gdzieś, jak się uda, puścimy drona. Zobaczymy całą okolicę. No i właśnie drona puściłem. Był wypadek, urwaliśmy śmigło. Musimy, dobrze, pamiętajcie, drony trzeba zawsze wykupić ubezpieczenie.